No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, mordeczki, z tej strony Frinu i dzisiaj sobie zagramy na koncie Frinu Mid jako Fizz. Katarina jak jest zbanowana, to ja lubię pikować Fizza, to są takie moje dwa tu triki, jakbym tak mógłbym rzec właśnie. O. Okej, fleszyk, o, jeszcze ja dostałem zegarkiem. Trochę unlucky, ale spoko, to dużo HP nie zadaje i Twisted Fate w ogóle na midzie, ty. To jest dosyć ciekawe. Ja pójdę tak mega naokoło. I tak nie potrzebuję priority na tym midzie. Spoko. Twisted Fate na midzie, nie wiem czemu. <clears throat> Ja wziąłem Fizza jako pierwszy, on później wziął Twisted Fate'a. To jest jakiś chyba one trick Twisted Fate'a, dlatego to tak wygląda. No to będzie miał chyba problem niezły ziomeczek. Ja sobie wezmę na chillku te trzy minionki, niestety tylko dwa wziąłem, spoko. Trochę many mi będzie brakowało, ale okej. No Twisted Fate'a na początku to chillerka, ale później to się będziemy wbić i on raczej nic nie zrobi. Więc pozwólcie, że trochę przytryharduję, bo początek to jest ważny w tej gierce, jaką jest League of Legends. Ewelinka w dżungli na Viego. O kurde, to było słabe. No, mega słabe. Okej. Ładnie to zagrał ogólnie, tethering dobry. Toplane jest mega snowballujący się Jax kontra Trynda. No i co, Twisted Fate'cik, jesteś w dupie, nie? First Blood. Dla nas.
Thorn Rose.
Okej, luzik.
Zginie? Pięknie, nice. Help me push this, byku. Nie będzie kozacko, nice. Dobry początek, ciśniemy. Ja już się wycofuję. Ja już się wycofuję, potrzebuję Dark Seala. Na topie, okej, jest ogólnie git. W ogóle Irelia jest na tym. <laughs> Irelia jest na AD carry. Ale spoko, gościu tam one trick i widzę, że Ewelinka też dużo zszerowała expa. Na bocie, ok, na topie. Tak patrzę sobie tego matchupa. O kurde. Draven flasha stracił przy invadzie i kurde, teraz zabił, to jest ciekawe. To się do mnie puszuje, więc na chillku. On tutaj dał warda. Ja go i tak stracę w sumie, tego control warda. Ja to zamierzam sfrizować. Okej. Ja coś robię źle. Ja E nie używam. Czemu ja E nie używam? Pewnie się mnie zapytasz, byku, a ja nie jestem w stanie ci odpowiedzieć na to pytanko. Ewelinka, kurde, ona dużo bierze farmy z linii. Nie wziął kanona, pięknie. Ja mam szósty level, tutaj on nie ma flesza. Ej, on naprawdę nie rzucił tego? Ja pierdzielę, ej, ale animacji było, że macha tą ręką, nie? <laughs> Że rzuca tę kartę. No ale okej, spoko. No to jest właśnie Twisted Fate Fizza, nie wiem, czemu to piknął. <laughs> Ale to już jego decyzja. Ja skreeduję chyba po tego plate'a. No i tyle. Ona, kurde, wszystko użyła. Oh my god. No i po co się griduje? Tak myślałem, nie? Że Ewelinka będzie, ale sobie pomyślałem, nie no. Ona była na topie. Piąty level miała. To chyba nie ma ten. Jeszcze fajnie tutaj oddał killa. To nie powinien mieć Ale ja wolno kupuję. Nie powinna mieć szóstego levela, ale miała. Spoko. Unlucky. Ludensik będzie kupowany w tej gierce. I Ewelinka 450 golda. No Ewelinka nafidowana to jest naprawdę straszna. Kurde, tylko ten bot lane. Ten ma szósty. Więc be careful. Nie mam w ogóle widoku. O, jest. Więc jakby się chciał tepnąć czy coś, to chyba weźmie rybę ze mną. Ten Twisted Fate. Wizję zostawię na dole, bo Drake będzie. Chociaż powinniśmy grać topside. Ten Jax ma już 0,4. Kurde, co się stało? Ten plate. Nice. Okej, kozak. Kozak jest orany na tym midzie. Heraldzik też jest robiony. Nie, dookoła Tryndy będzie grać ten Viego. Ja też powinienem. Irelia. Okej, nie jest frizowany na bocie, więc spoko. Ja to spuszuję i pójdę na topa. No, dobrze, dobrze. Dawaj, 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 dawaj.
Ally has been slain. Shut down.
Aha.
Enemy double kill.
Ty? Ej, muszę to obejrzeć na replayu, co się stało, że Viego się wywalił. Bez kitu nie wiem, co się stało. Ja byłem pewny, że my to wygrywamy mocno. No ale okej, Trynda chyba ulta nie miał. Tak mi się wydaje. Kurde, Jax. 2 kile dostał. Nie wiem, co się stało, że to tak nagle źle jest. Fizz went deep. Nie wiem. Obejrzałbym to chętnie. Kurde, unlucky. Ale spoko, byku mordo, trudno. I tak ciśniemy Twisted Fate'a. My się raczej outskalujemy, bym powiedział. Chociaż ten Jax to później na Tryndę jest trochę unlucky. I ta Ewelinka to jest wiecznym potworem. Ten Mountain jest potrzebny.
An ally has been slain.
Dobra, no to na top ja pocisnę. Ten ma Heralda jeszcze.
Down.
Nice, ale ja bym chciał tego killa, ale spoko. Jaka jest szansa, że tutaj jest Ewelinka z Twisted Fate'em na mnie czekają? Okej, zerowa, kozak, SS-ik. On jeszcze nie ma ulta.
Has destroyed a turret.
Turet wzięty cały na topie bez Heralda, to jest big. To jest big, bo możemy wziąć ten, plate'y jeszcze z mida. I to by było fajne. Jakby Viego chciał. Pójdę tam, o, Ewelinka topside.
Shut down.
Nie wiem, za ile on ma tego Heralda. Tam ktoś mi mignął. Nie wiem, po co. Kiedy on ma Heralda?
Want to see a trick?
No mu się chyba za chwilę kończy, tak mi się wydaje. Tylko nie wiem, czemu to offside, kurde. <laughs> Ale ten Jax jest zmęczony. No ale to jest liga, nie?
An enemy has been slain.
Weźmy w końcu tego mida, bo mnie coś szczypie. 14 sekund Herald. 11, ty, no zdąży chyba, nie?
Ally has been slain.
Dobra, w końcu. Weźmy. Okej. Jakieś tam plate'y były wzięte, więc spoko.
Enemy killing spree.
Fizerka. Nie, no nie.
Czy ja tam coś zrobię? Coś zrobię.
Turret plating will soon fall.
Twisted Fate ultnął.
A little bit of heaven before the hell.
Nie wiem, kurde. Ty... Co jest?
You have been slain.
Co? Ewelinka 1000 damage'a. Ej, ja się zaraz, kurde, nie wiem, co się stanie. <clears throat> Ale to jest unlucky. Że oni taki damage, ja nie wiem, co się stało. Ten Zilean mnie, no właśnie, to jego ulti. Ty, mają, nice. Dobra, Ewelinka, nie umiem mówić. Irelka wróciła do gierki. Kurde, ale ta gra się fiutula, mordeczko. Bardzo słabo gram. Twisted Fate 02 powinien mieć 0.30. Nie, szkoda. Oni jeszcze Mountaina tego wzięli. Ale unlucky. Dobra, ale i tak ciśniemy. To jest walka o LP-ki. Trzeba brać LP-ki. Szkoda, kurde, że Fizza mam, a nie Katę, ale gościu zbanował Katę. Ten właśnie Twisted Fate. Czemu? Jak on sobie stunuje Katę, jest kozak. Dziwne zachowanie z jego strony. Ty, chodź tu. Po Drake'a, byku. My potrzebujemy tryndy. Czemu on idzie topside? A czemu Ewelinka jest topside? Nie no, to jest za darmo chyba. Musimy to wziąć.
Shut down.
Dobra. Nice, zabił sobie ziomek. Mam już Zonię, ale jak stopwatch nie użyty, to nie trzeba jeszcze upgrade'ować na Zoni. Ten Heralda bierze okej. No fajnie, fajnie. To powinniśmy to skończyć, zanim nas outskalują. A ja nie umiem <laughs> farmić minionów, kurde, ty. Na bota? Może coś? Ten ma tabi. Twisted Fate może ultnąć i sfollowować. O kurde. Dobra, ale jest spoko, jest okej. Tylko boli mnie, że ten Twisted Fate tak w sumie sam mu daje free farmę.
Ale on i tak się mnie boi mega. Ma stopwatcha, to go uratuje, dlatego go nie ultuję. A ten to zone-shotował tego crab monstera. Nie, on tu idzie chyba, nie? No. Nice, nice, brawo. Pięknie. On ma flesza. Nie no, byki, gdzie wy jesteście? Co jest? Nie wiem, ja tego nie rozumiem, kurde, czemu 4 na 3 przegrywamy? Ja pierdzielę, masakra. Nie wiem, nie rozumiem tego, kurde. Zaraz się stiltuję. Unlucky.
A summoner has
Ten jeszcze wyszedł z gry. Nie wiem, co się stało.
A summoner has reconnected.
Okej. Dobra, spoko, spoko. Dobre nastawienie. Morda, ja to wygram. Obiecałem ci to chyba. To nie obiecałem, to teraz ci obiecuję, że to wygram. Ja mam Zonia. Nie wiem, co to zmieni, ale będzie koks. Bardzo bym chciał blue. Fajnie. Dzięki, byku. <laughs> 1 HP. Ten Jax, myślę, że on i tak jest w stanie mnie zabić teraz, bo ja jeszcze nie mam takiego damage'a, żeby orać. I kurde, też 0 stacków na Dark Sealu to też jest trochę bolące. W ogóle ten Zilean jest bolący też. Ale okej, chillera. Ten na bocie, może byśmy przyszli do niego. Jak ma tego Heralda potężnego. Irelka, co? Jak ona wygląda, lol. Taka cała czarna.
An ally has been slain.
Ja pierdzielę.
Zabijcie mnie. Ja pierdzielę, zabijcie nas. Ale my jesteśmy chujowi. Oh my god. <laughs> Kurde, to się wytnie. Ojejku, to był piękny hook. Ale ten Draven to jest nieźle pojebany. Nie no, Trynda musi przyjść chyba do nas. Zaraz Drake będzie. Kurde, ten Draven nieźle strzela. No i Drake'uś.
Enemy double kill. You have been slain.
Kurde, nie wiem. No to chyba będzie luz. Kurde, dawno nie dawałem luza chyba. A nie, był. <laughs> Jak było 700 LP, ale unlucky. Mam Ludensa. Mam Ludensa, ale kurde, ten Zilean to jest... Nie wiem, to jest jakiś magiczny champion, który mnie denerwuje mega.
Your turret has been
Nie wiem, czy będę w stanie... Czy będziemy w stanie, kurde, w lejcie, nie wiem, kurde. Kto kogo outskaluje. Ten Viego to też jest taki champion, że jak dobrze resety siądą, to będzie gituwa. Mogę latarkę? Nie mogę. Kurde, kanona bym miał, jakbym dostał latarkę. Unlucky. Ten Draven wykieruje. Najprawdopodobniej. Draven z Zileanem, nie? Trzeba pamiętać o tym Zileanusiu. Max 420 360. <laughs> Zilean, jaki on jest śmieszny. Ojejku. No dobra, zobaczymy. Rocket Belt użyty. Jak mamy Thresha, to w sumie kogoś wyłapać się będzie dało. Nice.
Ja se umieram.
Enemy triple kill.
Okej, trudno.
Killing spree.
Jeszcze też Trynda był w bazie, nie widziałem tego. Oh my god. Ale nie wiem, czy to by miało jakieś znaczenie.
Your turret has been destroyed.
Nie wiem, no. No trudno. Fajny był początek, ale niestety.
Your turret has been
Jeszcze nie jest koniec gry, ale chyba się tak to zbliża. Takie mam wrażenie.
Your inhibitor has been destroyed.
Jakby tę wynikę złapać, może, nie wiem. Nie, Zilean to jest mocny champion, ty. Czemu on jest taki mało grany? Tak się fajnie kombi z takim Twisted Fate'em. I ogólnie kontruje asasinów mega. No nie wezmą Barona. Dobra, po grze. Ojejku. <clears throat> Znaczy ja chcę wytrwać do końca. Może jeszcze będzie koks. Albo po prostu <laughs> przyjdą i mnie rozwalą. A szkoda trochę tego początku. W teamfightie te... Znaczy właśnie początek był dobry, ale później w teamfightie nic nie zrobię temu Dravenowi. A Trynda bez erki to nie jest champion. Ja pierdzielę.
Is unstoppable.
Okej.
Your turret has been destroyed.
Draven ma ulti, ty. <laughs> O.
Enemy rampage. Down. Shut down.
Mamy to!
Your turret has been destroyed.
Okej, ale Draven zabity.
Enemy is
Dostałem 900 golda, chyba teraz wykieruję.
rampage.
Nie no, już koniec. Ja pierdzielę. Unlucky. Trudno, zdarza się. Mordeczki, czasami się przegrywa. Mimo wszystko mam nadzieję, że i tak się przyjemnie oglądało ten filmik. Jeżeli tak, to pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę i czekajcie na następne odcinki. Trzymajcie się i do zobaczenia później.
Your turret.